Kolejny projekt międzynarodowy Światowida za nami. Tym razem tematyka dotyczyła seniorów. Projekt był realizowany w niezwykle trudnych okolicznościach. Czy te wyzwania covidowe były trudnością, czy może wyzwaniem?
Myślę, że trudnością. Jednak praca z seniorami głównie polega na tym, na tym bezpośrednim kontakcie. Seniorzy, którzy na co dzień przebywają w domu, zakończyli swoją aktywność zawodową, jakby szukają powodów, żeby z tego domu wyjść i bardzo cenią sobie możliwość uczestniczenia w różnego rodzaju aktywnościach bezpośrednio, poznawania nowych ludzi, możliwości kontaktu zarówno ze swoimi rówieśnikami, jak i z innymi osobami. Także ten okres, kiedy byli przede wszystkim tą zagrożoną grupą, która była w szczególny sposób chroniona i którą proszono o nieopuszczanie domów bez powodu, był na pewno dla nich bardzo trudny, dla nas również. Nie jest to grupa, która przynajmniej w Polsce, w Elblągu, jest mobilna, posiada własne laptopy, sprzęt i swobodnie, swobodnie go obsługuje, więc prowadzenie dla nich zajęć online też nie do końca się sprawdzało.
W ramach projektu Elbląscy Edukatorzy dla Seniorów poszerzaliście swoje kompetencje i wiedzę, dzieliliście się także swoimi doświadczeniami. Jesteśmy ciekawi, jak w Hiszpanii wygląda wsparcie edukacji senioralnej i wolontariatu senioralnego, jakie są elementy wspólne z polskimi rozwiązaniami.
Uh, first time we are really, really uh, happy to, to take part in this project because uh, Spain and Polish in, in this type of uh, quality of life or way of life, we are different, but we are a lot of, a lot of part in common, the same values, the same.
Jest nam niezmiernie miło wziąć udział, być częścią tego projektu razem jako Hiszpania i, i Polska. Pomimo tego, że różnimy się jako kraje, mamy ze sobą wiele wspólnego, dzielimy też wartości.
Uh, um, we are worried about senior, about how it's possible to senior to participate in our society.
Bardzo ważne jest dla nas udział w projekcie, wsparcie dla, dla seniorów. Pomimo tego, pomimo różnic krajów, bardzo dużo wartości mamy wspólnych.
And in this uh, case,
Projekt zakładał wiele różnorodnych działań. Z jakimi pomysłami, rozwiązaniami i motywacjami wrócicie do Hiszpanii?
we have organized here one day uh, of photography, photography, uh, walking for the, for the town and making photograph.
Zorganizowaliśmy w Elblągu warsztaty z fotografii jednodniowe. Takie same warsztaty zorganizowaliśmy w Hiszpanii, w Granadzie trzykrotnie.
And um, we have appreciated this type of, uh, of activity here in Polish, and we have repeated in Granada three times the same activity.
Bardzo doceniamy to doświadczenie, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy poznać nowe metody, skorzystać z tego.
And um, we are really happy to, to learn about this type of...
Na pewno będziemy to jeszcze powielać.
Um,
Czas pandemii z jednej strony miał duży wpływ na realizację projektu, ale z drugiej strony pokazał nam, jak ważna jest rola kultury. Jak poprzez kulturę można zapobiegać wykluczeniu? Czy ten projekt Was wzmocnił?
the pandemic has been really a disaster, a disaster for uh, cultural activities, but especially for, for, for senior people.
Czas pandemii był tragiczny dla wydarzeń kulturalnych, kulturowych w, w Hiszpanii.
They are alone at home, and uh, it is difficult to arrive, to arrive uh, them.
Pomimo tego staramy się kontynuować założenia projektu i realizować swoje cele.
But uh, we are organi- we are continuing working in this project with the police and the rest of the partners, and, and we are trying to arrive them by phone, by some uh, WhatsApp, WhatsApp group.
Może nie poprzez bezpośrednie spotkania z seniorami, ale korzystamy z różnego rodzaju komunikatorów, telefonów, WhatsAppa czy innych narzędzi internetowych. Nie wiem, czy jest to tak popularne w Polsce, jak jest w Hiszpanii, no ale staramy się, aby utrzymywać ten kontakt, bo jest on bardzo ważny dla osób starszych, które często zostały same w domu, nie mają kontaktu z nikim.
We have idea was a group of senior people to do some activities, at least a little activity, because um, I think it's, it's less common in.
Tych aktywności projektowych było bardzo dużo, warsztaty, spotkania, wymiany doświadczeń. Które działania były najcenniejsze w ramach tego projektu z perspektywy C S E Światowid?
No, z naszej perspektywy na pewno te działania, z którymi przyjechali partnerzy tutaj do nas i podzielili się swoimi doświadczeniami, swoimi działaniami, które oni prowadzą na rzecz seniorów. Były to zwykle innowacyjne warsztaty, innowacyjne działania, których my tutaj z seniorami nie prowadzimy. Partner z Hiszpanii przyjechał do nas i bardzo wiele się dowiedzieliśmy, jeśli chodzi o prowadzenie wolontariatu senioralnego, jak, jak go budować, jak godzić te potrzeby organizatora i potrzeby seniora, jak traktować tego seniora godnie, jako partnera, który przyszedł się z nami dzielić swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, a nie kogoś, kogo moglibyśmy wykorzystywać i kto jest dla nas, nazwijmy to, pracownikiem. Także naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo takich cennych informacji, jeśli chodzi o ten wolontariat seniorialny. Pozostali partnerzy podzielili się z nami swoją wiedzą dotyczącą aktywizacji seniorów, organizacji dla nich warsztatów, organizacji działań, które mogłyby być inicjowane przez seniorów. Także ta część warsztatów, którą na szczęście udało nam się zrealizować stacjonarnie, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku wszyscy partnerzy przyjechali tutaj do nas, do Elbląga, na pewno dla nas z perspektywy lidera projektu i jakby tego, co chcemy wdrożyć teraz po realizacji projektu, była bardzo cenna.